Tylko nie zjadaj nam mózgów, panie zombie!
Bo są niesmaczne.
Co wy znowu wygadujecie? O, <laughs> urocze. Oglądacie sobie moje stare filmy. Ja zombie. Całkiem nieźle tutaj zagrałem, muszę przyznać. Lecz ta aktorka ciągle zapominała swoją rolę, a jej oddech cuchnął czosnkiem.
Normalnie nie wierzę, pan Vincent Van Ghoul.
Gwiazda filmowa.
Oto ja. Moje gratulacje, chłopcy. Wygraliście.
Ale co?
No, konkurs na esej Wygraj obiad z Vincentem Van Ghoulem.
Ale to było z pół roku temu. <laughs> Kompletnie zapomniałem.
Twój esej był inspirujący. Kurczę, zjedzenie obiadu z kurczę Vincentem Van Ghoulem w jego chacie byłoby kurczę najczadowniejszą sprawą kurczę w całej kurczę historii czadowych spraw. Kurczę. Rzadko słowa budzą takie emocje.
Kurczę, co na to powiesz, Scooby piesku? Z tysięcy esejów nasz esej był the best.
Wiesz, nie było ich tysiące, tylko dwa. Wasz i jeden od Eskimosa, który napisał rzecz po inuicku. Cóż, chodźmy już. Nasz powóz czeka. Gotowałem cały dzień. Nie zwlekajmy, nie chcę, by fondue nam ostygło.
Pański powóz to karawan.
Nie chciałbym umrzeć w innym pojeździe. <laughs>